Trzy partie i koła w Sejmie, które szczerze lubię i szanuję. Kolejność oczywiście przypadkowa. Partia Razem, co prawda nie za bardzo zgadzam się z ich programem, ale szanuję choćby za to, że nie sprzedali się za stołki. No i za to, że potrafią kulturalnie rozmawiać o tematach tak ważnych dla Polski, jak na przykład C P K, ponad wszelkimi podziałami partyjnymi. Do tego ich lider Zandberg jest zawsze merytoryczny i widać, że chłopak faktycznie wierzy w swoje ideały. Klub Konfederacja, zgodzę się z większością postulatów i naprawdę szanuję za to, że oni mówią o nich od wielu, wielu lat i przy niektórych sprawach to byli w ogóle chyba pierwsi, którzy zaczęli o tym mówić. Czasem co prawda zdarzy im się powielać jakieś fake newsy, ale w gruncie rzeczy mają naprawdę wielu merytorycznych i patriotycznych polityków, co zawsze na plus. No i tak samo jak Partia Razem nie sprzedali się, przynajmniej jeszcze, żadnym większym graczom. No i ostatnia pozycja, pamiętaj, żeby zostawić obserwację, koło Wolni Republikanie. Nie znaczą dużo w aktualnym Sejmie, ale ich liderem jest Marek Jakubiak, którego ja tak po ludzku lubię i często słucham, co ma do powiedzenia. A jaka jest wasza ulubiona partia? Napisz w komentarzu i obserwuj profil mój, czyli Polityka Siwego.